Pewnie się narażę wielu osobom, ale jestem znany z tego, że mówię to, co macie usłyszeć, a nie to, co chcecie usłyszeć. Kawa jest jednym z najbogatszych źródeł polifenoli, ale niesie też ryzyka, które są często pomijane. Oto dlaczego. Pestycydy i herbicydy, brudna tajemnica kawy. Większość konwencjonalnej kawy pochodzi z masowych upraw, gdzie stosuje się duże ilości pestycydów, herbicydów i środków grzybobójczych, szczególnie w krajach, gdzie regulacje są luźne, na przykład Brazylia czy Wietnam. Te chemikalia mogą kumulować się w organizmie, wpływać na jelita, wątrobę, hormony i układ nerwowy. Rozwiązanie? Tylko kawa organiczna lub z certyfikatem Mycotoxin Free. Zagrożenie numer dwa. Pleść i mykotoksyny. Ukryty wróg energii. Kawa jest jednym z produktów najczęściej skażonych mikotoksynami, czyli ochratoksyną A, które powstają podczas przechowywania ziaren w wilgotnym klimacie. Mikotoksyny są neurotoksyczne, uszkadzają mitochondria i obciążają wątrobę. Wiele osób po zwykłej kawie czuje niepokój, mgłę mózgową lub spadek energii właśnie z tego powodu. Kawa upośledza wchłanianie minerałów i witamin, blokuje przyswajanie żelaza niehemowego z roślin przez taniny i kofeinę. Znacznie zwiększa wydalanie magnezu, wapnia, potasu, a zwłaszcza cynku z moczem. Co z tego, że zawiera magnez, jak upośledza cię z innych ważnych minerałów? Może obniżać również poziom witaminy B jeden i B sześć przy dużym spożyciu. To szczególnie ważne, gdy ktoś ma niedobory, problemy jelitowe, Hashimoto, SIBO lub nadnercza w złym stanie. Kawa w takim przypadku może pogarszać sytuację. Kawa podrażnia żołądek i wyściółkę jelit, szczególnie pita na czczo, stymuluje wydzielanie kwasu żołądkowego, nawet gdy nie ma jedzenia do strawienia. Z czasem może to prowadzić do nadkwaśności i pieczenia w przełyku, niestrawności, odbijania, wzdęć, drażnienia błony śluzowej żołądka, a także jelit, co może pogłębiać problemy jak SIBO, I B S czy refluks. Osoby z osłabionym trawieniem, stanami zapalnymi jelit lub nadwrażliwością często po kawie mają wzdęcia, skurcze czy uczucie ciężkości.
Kawa nie jest przyczyną wszystkich problemów trawiennych, ale może być iskrą na suchym polu. Podsumowując, kawa to miecz obosieczny. Plusy? Polifenole, antyoksydanty i pobudzenie. Ale minusy też są. Toksyny, blokada przyswajania, ryzyko uzależnienia i destabilizacji osi kortyzolowej. Nie musisz odrzucać kawy, jeśli nie chcesz, ale zadbaj o jej dobrą jakość i limituj jej ilość. Staraj się spożywać ją po posiłkach i nie później niż o godzinie piętnastej, bo może zaburzyć twój jakże drogocenny sen, podczas którego regenerują się wszystkie organy i zachodzi spalanie tkanki tłuszczowej, a także wydzielanie hormonu wzrostu, zwanego hormonem młodości.